Kradnie. Szukaj wiatru w polu. Myk, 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 disco polo. Polo, polo, polo. Myk, myk, elegancja, Francja. Dawidy bankowe. Myk, polo.
Zobacz, zobacz, co on robi.
Polo, polo, polo. Myk, myk, elegancja, Francja. Dawidy bankowe. Myk, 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 disco polo. Polo, polo.
Gościa, który nic nie potrafi, robi pan wielkie wrażenie.
Minęły lata i nie znalazłam miłości, nie zrobiłam kariery, do niczego tak na dobrą sprawę nie doszłam. Ciągle spotykam ludzi, którzy mi różne rzeczy utrudniają i no i nic się nie, nie zrealizowało z tego, o czym marzyłam. Ale cały czas walczę i działam, bo może to się zdarzy za rok, a może za dwa lata, a może za pięć, a może już jutro. I pamiętam, że ta, o tej piosence tak sobie myślałam, że ona niesie jakąś nadzieję. Z drugiej strony ten tekst jest chyba raczej taki polityczny. <clears throat> Spróbuję wam to zaśpiewać. Tutaj mam ten tekścik. Mm. Zaraz sobie to najpierw zanucę tak cichutko, bo nie ćwiczyłam, przysięgam. Na życie patrzysz bez emocji, naszego czasu i ludziom wbrew, gdziekolwiek jesteś, dzień czy noc, oczyma widza oglądasz grę. Ktoś inny zmienia świat za ciebie, nadstawia głos, podnosi krzyk, a ty z daleka, bo tak lepiej i w razie czego nie tracisz nic. Przeżyj to sam, przeżyj to sam, nie zamieniaj. Dobra, no to, no to śpiewamy. <clears throat> Na życie patrzysz bez emocji, na przekór czasom i ludziom wbrew. Gdziekolwiek jesteś, w dzień czy w nocy, oczyma widza oglądasz grę. I ta druga zwrotka jest chyba inaczej trochę melodia, ale zaśpiewam tak samo, bo nie pamiętam. Ktoś inny zmienia świat za ciebie, nadstawia głowę, podnosi krzyk, a ty z daleka, bo tak lepiej i w razie czego nie tracisz nic.
Przeżyj to sam, przeżyj to sam, nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce ma. Dwa razy sobie zaśpiewam ten refren, bo jest fajny. Przeżyj to sam, przeżyj to sam, nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce ma. I tutaj dalej nie wyświetla mi się ten tekst. Pełny tekst. O, momencik. Pełny tekst. Bo to jest chyba raczej w wersji, tam potem dalej to już jest takie bardziej polityczne. <clears throat> Dobra, to jedziemy dalej. Widziałeś wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi, wzburzony tłum i jeden szczegół wzrok twój przykuł, ogromne morze ludzkich głów. A spiker cedził ostre słowa, od których nagła wzbierała złość. I począł w tobie gniew kiełkować, aż pomyślałeś milczenia dość. Przeżyj to sam, przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce ma. Przeżyj to sam, przeżyj to sam. Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce ma. A w ogóle Lombard to był mój ulubiony zespół. Będę wam śpiewać. Kurde, mam nadzieję, że mi nie zablokują kanału. Jeszcze mi się strasznie podobał ten przebój. Kurde, może wam znajdę, te, zaśpiewam wam jeszcze ten. Szklana pogoda.
Wariatka!